Szybko! Mam impreza zaraz. Nie ma czasu! E. Jeszcze okularki i a pan tu... Jaka piłka, co? Gdzie? Co? Jaka piłka?
Do you ever look at someone and wonder what is going
Kurwa, panie, nie mam czasu na imprezę, jadę teraz. Ej, łapaj ta.
is going on inside their head?
Są już, tak?
Czekasz na tę jedną chwilę.
Myślę, Jezu, jakie gołąbeczki. I on kierowcą był, ona na magazynie. Jezu, jakie to... <laughs> O Jezu. Łezka wokół.
Serce jak szalone bije.
Dobra, panie Andrzejku, gramy, bo już wychodzą. No. Teraz!
Raz dobrobyt, a raz gnój, a ja na to kładę.
Piękna młoda, ty nasza wariatko. Wczoraj byłaś panną, dziś jesteś mężatką.
¿Dónde estamos?
¡Andamos perdidas!
A wy tu co? Jaka szyszka? Kto was zapraszał?
Perdidas, perdidas, perdidas.
¡Ay, Diosita!
Chíflale, chíflale.
Co? Jakie peridas? Out! Bujaj się, mała.
Chíflale, chíflale.
Spierdalaj stąd, co japę drzesz! Kurwa ci gwizdnę za chwilę, to zobaczysz. Już!